Pracownik i, i ten Tesco też musiał coś na tym zarobić.
No.
No to ile ta kiełbasa wyjściowo kosztowała? Pół tego, no to z czego ona była robiona? No stary. Kurwa odjazd, no, no i trzoda wpierdalała, kupowali i mówili, pyszna biała kiełbaska.
<laughs>
Są takie rzeczy, że nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać.
No a później się w, no w nocy budzisz w pokoju, czemu tak jasno, nie? <laughs>
To nie, nie czytałeś ostatnio o wieprzowinie, co świeciła poświatą na zielono?
Nie.
<laughs> O kur...
Było.
A gdzie?
No kapie z kiełbasy i się ognisko rozpala.
Sprawy.
No nie? No tak
Jak tak
Jestem ładnie
jest.
samo te owoce skupują, nie?
niebieski.
Owoce taniej muszą sprzedać niż skupują.
Niebieski płomień?
U nas nie wolno dać, przecież ten dał chleb, to kurczę splajtował.
No.
No ale nie za darmo dasz, tylko tam są pola normalnie,
Ale jest paranoja, nie?
Aha, żeby sobie samemu wziąć.
ogrodzone i przyjeżdżasz sobie z miast, przyjeżdżają pancie i się cieszą, że te same zrywają, bo wiedzą co mają. I wtedy za dużo niższą cenę niż w sklepie wychodzisz, kładziesz na wagę, płacisz na przykład pół ceny.
Przychodzisz na wagę, nie?
I koniec. Dostajesz tam dwie grządki, to możesz tam zrobić.
A to tak to jest na Akademii Rolniczej u nas, nie? Ty masz takie susze, kurczę, tych jabłuszek.
<laughs> No to bierzesz takie susze, chłopie, jedziesz po takim tym, powiesz gościowi, że mu to o, o.
A teraz w kwietniu, w kwietniu było trochę pogody, to już mówili, że będzie wielka klęska z powodu braku żywności i ceny żywności pójdą znacząco w górę.
Tak, u, urodzaju. Pójdą w górę.
Hmm, to stary. Co by nie było, albo jest klęska urodzaju, albo klęska nieurodzaju, zawsze coś jest przejebane.
Ale oni to spe specjalnie tak zapowiadają. Nie jedz tego, bo to jest złe, to jest złe. A to trzeba jeść, bo to zwalcza raka, kurczę. A potem na odwrót, o, to tego rzucali z auta, ze śniegu wypadło, a włożył, kurczę.
Jest za, jest za dużo, jest źle.
A teraz, z czego mi, z czego mi pani to wyjmuje?
Jakie pyszne było.
A z folii, bo to, to takie są wymogi, nie? Ona z folii przecina folię, wysypuje do tej kurde lodówki. Tylko to było jakoś dwa lata leży, to
Dużo jeździłem, nie?
Piwnicy stoi cztery.
pięćset czterdzieści cztery.
jak się jeździ cztery tysiące
Ale jeździłem dużo.
Nie no stary, nie ma o czym mówić, ja pojechałem, ja raz tutaj u mojej teściowej
rocznie albo ileś, to to
Jo, drzwi!
stoi...
albo startu, startują tak.
Nie, startuje samolot. U mojej teściowej tu stoi rower, mojej żony trek taki. I jechałem, jechaliśmy do Puszczy Dulowskiej i normalnie zmieniłem łańcuch, się łańcuch nie przyjął, bo zębatki były zużyte i normalnie przeskakiwał. Pojechałem tutaj do sklepu w Nieciarz i największy kiciarz wiosłów to jest ten gość tu, na Balickiej, koło giełdy, a drugi to jest na Klasztornej.
Ten temat.
To, to są...
W tym re, reworze.
Tu jest Rewor czy na Klasztornej? Nie wiem jak się to nazywa. Wiem, że to...
A tam jest jakiś tomar chyba czy co.
Nie, jak mi ten gość zaczął tu raz opowiadać, jak mi raz gość zaczął opowiadać, że przerzutki, yy, że przerzutki Aczera to są bardzo dobre, tylko trzeba wiedzieć jak ją zamontować, bo to jest bardzo dobra przerzutki.
Ta hala taka duża, nie? Tam. Nie wiem, na, na Tigra czy Tagra, bo teraz już nie, na sto procent nie powiem, bo to, bo to jest do kolażówy, do szosówek.
Proszę za mną nie iść, kurde, nie? Tam się chmury zbierają, panie Adamie.
Już masz widy?
Czarne chmury.
Już masz zwidy?
Całkiem inny smak uciekł.
Niech se kupują X T. Przecież byłem na Czarnowiejskiej, bo szukałem tych zębatek, bo chciałem z rowerem zrobić.
W Karszowie. Chodnikiem pieszy idzie.
No. Jakby była ścieżka taka, jak jest nad Wisłą, gdzie jest płaska, nie ma gór. Ja jadę z domu na Salwator, jadę piętnaście minut, to jest siedem kilometrów.
Chyba tak musiałbym jechać.
Co?
Pół godziny dziesięć kilometrów, no.
Stary, stary, nie opowiadaj sobie bzdur, bo pół godziny dziesięć kilometrów to jest średnia dwadzieścia na godzinę, no.
Eee, to kwestia wprawy.
To dwadzieścia na godzinę w
No
A jak się,
ruchu
po mieście, po mieście
a jak się idzie
miejskim, w ruchu
to tak.
trzydziestką, to...
miejskim to stary to nie jest wcale taki op...
A jak się idzie trzydzieści, trzydzieści pięć, bo jest wolna ten, to...
A jeszcze jak nad Wisłą jedziesz, dostajesz, jak ja...
No jak się Bonarkę ogląda na tym zapomniane, no to...
Kumpel mi mówi, kumpel mi mówi taki co robią.
<laughs> To przypomniane będzie z centrum handlowym jakimś, kurczę, znowu
Kumpel mi mówi ci co
No właśnie,
bo...
robią
piękne.
Bonarka.
sieci do gaszenia pożarów w tych wielkich centrach, nie?
No.
Takimi rurami. Stary, ubranko robocze, identyfikator i goście, jakby byli przypięci, to by nie pospadali, nie?
Okej.
No nie byli przyjęci, wszyscy pewnie polecieli. <laughs> Powinni być, nie?
Do wózka pewnie przypięci. Pasy, szelki, normalnie do wózka,
Takie są
Tak
tak.
przepisy, nie? Że przecież ten, co chodzi po tych, tych, czy po tych wyciąga, ten musi być przypięty.
właśnie, jak ciekawie.
Nawet na głupi słup.
Tam się tam, tam chyba...
Izotonik.
Chciałabym za czterysta parę leżeć. Do domu do trzeciej.
Ja, ja, jakiej, jakiej firmy?
Taka Activia, tak?
A, Activia, mhm.
Jakiej firmy ten izotonik?
Kubuś Play.
On wszystko wypije, byle mokre były kopało. <laughs>
Taki piknik sobie super zrobili.
No.
W Kobylańskiej żeśmy byli, no ludzi po prostu ja pierdzielę, tam u wylotu, tam jest taka fajna łąka.
Mhm.
Ludzi bądź ile. W Będkowskiej, w Ojcowie to już nie mówię, bośmy wszystkie to po kolei tak pozjeżdżali sobie, raz jedną w górę, drugą w dół.
No.
Ludzi od skurczysyna, ale no wiesz, no mówienie o tym, że pójście na kocyk czy coś to jest obciach, no to to, to, to jest nienormalne chyba, no to...
No.
No to niech sobie na trawkę siądzie.
Pan to nagrywał, to, to, kurde, można tam w życiu nic nie znajdzie. A pięknie jest, normalnie tam jest taka trawa, taka, taka, taka soczyście, zajebiście, w Dulowskiej też jest taka trawa w jednym miejscu. Zajebista, stare takie buki są, no jest taki las jak po prostu z bajki. Tam są wszystkie odmiany, nie? Tam i podmokły, i suchy, i tak dalej. I rzeczka tam płynie taka jak Białucha, tylko nie pamiętam jak się nazywa ta rzeczka. Taka fajna rzeka płynie, no totalny odjazd. Most jest na niej, w środku puszczy jest most taki potężny, szeroki na dwie ciężarówki do celów wojskowych, nie? Normalnie most w środku puszczy.
Pójdzie tu ronio.
Można zrobić samolot, a słońce może go oświetlać.
No.
Tam jest jeszcze jasno, nie?
No. No on świeci i jeszcze miga jemu takim światłem.
Zaraz, zaraz po samolot ma czym różnica polega.
On świecąc jeszcze miga.
To do Wojtka normalnie migają światła.
Puszczają mi oczko.
On ci normalnie mryga.
Jakaś pilotka tam.
Mryga ci po prostu, żebyś już ten.
Zdjął.
<laughs>
Idziesz, bo już zaczynają, kurczę, za, za dwie godziny już będzie punkt kumul kumulacyjny.
Nie, bo tam już czeka na ciebie.
No na pewno, to poczeka.
O, tam coś leci, patrz.
Tam coś leci, patrz.
Tam, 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 tam.
O, mi, migło.
Teraz znika za chmurę.
A też było ogrodzone. Tylko była ustawiona na tym, od Piastowskiej.
O, o,
A tu od Juwenii, a ten to było widać. To wcześniej była jakaś ta, kurczę, polska artystka, debiutantka jakaś tam promowała się.
Rokitę przywieźli.
Tak. Jego ulubioną linią.
Roki.
<laughs> Lub szansą.
Rokita.
Dlaczego tam się świeci tak dziwnie tu na rogu?
No świetlo jak to.
Telefon sobie weźmie.
Świetliki.
Nie może jakiś odblask na tej torbie.
A co to jest to? Kijek. Kijek się rzuci taki.
No patrz, odblask na torbie, nie?
To mój kijek.
Odblask, no.
No.
Odblask pana Wojtka.
To mój kijek z tego był.
A ty zbieraj nasze kijki.
Kiki.
Mój kijek z tego.
Hej, ja sobie wziąłem, lap- ja sobie wziąłem akumulator do lampki w ogóle.
Kiełbasek. <laughs> Lampka jest przypięta, akumulator jest.
Nie.
<laughs>
To było czwarte.
A to weźmiemy do tego.
Proszę zaświecić, ja tu mam troszkę.
Co, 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 co to ma być?
Przepraszam, przepraszam.
Żeby węża nie przyniósł do domu.
Nie, nie, ten chleb. Co, co, co to ma być w ogóle?
A ja oddaję, dziękuję bardzo. Ja dziękuję
Masz,
Tak, o, tak,
bardzo, oddaję.
maluszku, zjedz sobie.
opowia tak, opowiadał znajomy, że poszedł na, poszedł
Nie, nie, ja pożyczyłem i oddaję.
Aha, super.
na ryby i przyniósł żonie węża w tym.
No weź sobie nabij, ale bez worka.
<laughs> W teczce, bo mu.
A to znaczy, że co, idziemy już?
Nie, ja nie idę nigdzie, ja luzik.
No.
Ja tu zostaję na noc, kurczę, dach dachem, co mi tam.
Bo ja... Chwila.
Na dachu się można rozłożyć.
Kto zna się na gwiazdach?
Idź normalnie.
Nikt
A Wojtek zostaje, bo po prostu się...
Nie, ja muszę iść przed dwunastą.
tego a, algonima czy
Przed dwunastą będzie?
No bo się przecież nie wiesz co jest?
galonima czy jakiego tam.
Nie na, nie na darmo, że te kiełbasy tam.
Przed dwunastą będzie kulminacja, nie?
Co,
<laughs>
O, kulminacja przecież mówił, nie?
co, co, co?
Halo.
Bo on ma, bo on ma stacjonarny w tej torbie.
Halo? <laughs> Bazę nosi.
Krótki kabel.
<laughs> Tepse, tepse.
Masz, maluszku, jedz to.
Chodź, maszt ci postawimy.
Tepse tam ma. Halo, a tam się pani odzywa. Łącze międzymiastowa. Proszę zakręć korbą.
Proszę wrzucić dwadzieścia groszy.
Na początek.
Który chlebek?
Bardzo pyszny.
Trzeba było wziąć cały.
Jest tak, na przykład w Rudawie kiedyś kupiłem sobie kiełbasę, rewelacja.
Cholera, no.
Ja zawsze kupuję taki malutki kawałek, dziesięć deko, patrzę jak jest dobra, to sobie kupuję laseczkę. I bardzo dobry, jak żeśmy byli na tym, na Bodzowie tam właśnie, tam na dole w tym sklepie, rewelacyjny kawałek.
No powiedz, co to jest.
No, teraz nie byłem w tym. Jaki to jest bary?
Bałeś, bałeś się, żeby ci kiełbasa nie zamarzła.
Nie, ja, ja i tak, ja i tak, ja i tak w domu nie siedzę, to znaczy czy jadę gdzieś na rowerze, a, a bardzo chętnie na forty i tak dalej, a w domu nie siedzę, to ja nie, nie wytrzymam po prostu. Ja jak po prostu w sobotę gdzieś nie pójdę. Tak.
Tu, z prawej.
No, na środku.
Nie z prawej, na środku.
Z prawej za kopcem Kościuszki.
Na środku. Na środku.
A co to opowiadasz? To jest wieża ta, co jest na...
Tam jest nadajnik przecież tutaj, nie?
To jest wieża ta antena koło kopca.
No tak, kopiec Kościuszki oświetlony i ta, co się zjeżdża tam.
No to jest antena. No, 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 dętkę nie mam, lampki tej pompki nie mam.
Nie mówię, że to światło jest słabe, tylko że...
Ja bym teraz gumę złapał, to jedenaście kilometrów prowadzenia roweru.